Witam, to jest mój wpis, w którym chciałbym wyrazić swoje niezadowolenie z tego, czym okazał się być internet jako taki. Otóż może wiecie, że Cudowne Święta, mój cudowny film, który nagrałem parę miesięcy temu, był małym hitem na YouTubie, miał 119 tysięcy wyświetleń, 644 oceny, z czego średnia 4 na 5, ponad 280 komentarzy, większość pozytywne i to był taki zastrzyk pozytywnej energii, która dała mi taką motywację do tworzenia i próby zrobienia czegoś lepszego i dlatego stworzyłem Urlop Pracownika, film, który naprawdę pochłonął wiele mojego czasu i zaangażował wiele moich przyjaciół, żebyśmy razem wykrzesali coś z niczego. I miałem tylko 5000 wyświetleń. Okej, pomyślałem, live. I dlatego przy produkcji Wielkanocy już wysiliłem się jak tylko się da, miałem dużą ekipę, dość przemyślany scenariusz, bolesny proces montowania tego wszystkiego razem. 580 wyświetleń. I sobie myślę, że wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi, bo wszyscy ci ludzie, którzy obejrzeli Cudowne Święta i którym on się podobał, nie zadali sobie trudu, żeby kiedykolwiek obejrzeć się wstecz. Teraz świat pędzi w takim tempie, że nikomu nie zależy na oglądaniu jakiejś serii filmów, kogo obchodzi pracownik, obejrzy ostatni odcinek albo pierwszy, reszta nie ma znaczenia. I po prostu niewiele jest ludzi, którym po prostu się chce sprawdzić, bo wszystko jest teraz wrzucane w takim tempie przed nas, że film, haha, następny film, haha, następny film, dzięki. Dajmy 1 na 5 i zostawmy komentarz, mówiąc, że autor jest gejem i jedziemy dalej. I myślę, że stąd tak niskie na YouTubie zainteresowanie moimi nowymi filmami. Chociaż martwi mnie, że ani Maxior, ani Joe Monster też nie były zainteresowane promocją żadnego z tych moich większych filmów. Pisałem nawet do YouTube'a, żeby wzięli, spojrzeli na te filmy i może wrzucili na pierwszą stronę, tak jak zrobili to z Cudownymi Świętami. Też nic. Okej, pomyślałem, no to skoro tamte filmy były zbyt ambitne, przedstawiam wam film pod tytułem Ranny Randall. Niezwykłe arcydzieło, które powstało w wyniku totalnej improwizacji. Film specjalnie nakręcony jako film amatorski, skrajnie amatorski, z specjalną ilością ogromnych błędów. Nawet w pewnym momencie pewien aktor musiał pójść do domu, więc niepostrzeżenie wszedłem w jego rolę. Myślę, że nikt się nawet nie zorientuje. I smacznego!
Jackson, dobrze, że jesteś. Wyrżnęli nam pół <laughs> oddziału.
To niedobrze! To niedobrze!
Randall padł gdzieś tam pod CKM.
Niedobrze!
Musimy mu pomóc.
Pim, pum, pum! Strzelają! Pim, pum!
Osłaniaj mnie!
Bum. Piu!
O nie, Randall, co oni z tobą zrobili?
O nie.
Randall nie żyje. Musimy go pomścić.
Pomścimy go.
Tak jest, dobra, idziemy.
Co nam szef podpowie?
Zawsze celujcie w głowę!
Zabij tego szwaba!
Nie wahajcie się używać noża! Tak, nie wahajcie, nie wahajcie.
Gin, szwabie!
Kapitanie, jak pan myśli? Takiego żołnierzu? Czy Randall jest już pomszczony? Jeszcze tylko jeden szwab i wracamy do domu. O.